Cześć! Witam Was bardzo serdecznie już w drugim filmiku i dzisiaj e, przychodzę z tagiem pod tytułem Too Much Information. Tak pomyślałam, że jestem nowa na YouTube i nic za bardzo o mnie nie wiecie, a myślę, że dzięki temu tagowi może niedużo, może jakiś głupot, ale coś się o mnie dowiecie. Mam nadzieję, że mm, macie ochotę obejrzeć ten filmik. Jeśli tak, no to zapraszam. <clears throat> Pierwsze pytanie. Co masz na sobie? Na sobie mam zwykły taki czarny t-shirt z takim sercem, panterkę i zwykłe, a, i zwykłe shorty, które zrobiłam sobie sama, po prostu obcięłam mm, spodnie. Dalej. Czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Tak, byłam. Czy kiedykolwiek miałaś straszne zerwanie? Yy, można tak powiedzieć. Ile masz wzrostu? Metr siedemdziesiąt. Ile ważysz? Mm, około pięćdziesiąt kilogramów. Jakieś tatuaże? Nie, niestety nie mam, ale strasznie bym chciała i yy, ogólnie to planuję na osiemnastkę, ale to jeszcze nic nie jest pewne. Jakiś piercing? Mm, no w uszach. Dodatkowo tu w uszach mam trzy, a tu jedną, ale to tylko tyle. Mm. Ulubiona para filmowa telewizyjna. Mm, ulubiona para, nigdy o tym nie myślałam, ale można powiedzieć, że z Słodkich Kłamstewek mm, Hannah i Caleb, Toby i Spencer i jeszcze z Pamiętników Wampirów um, Elena i Damon. Ulubiony serial. O matko. Ulubiony serial. E, ja ogólnie jestem straszną wielką fanką seriali. Uwielbiam oglądać seriali i strasznie dużo ich oglądam. E, ale takimi moimi ulubionymi no to jest na pewno mm, na pewno są Słodkie Kłamstewka, Hit the Floor, Inna, mm, Pamiętniki Wampirów. Mm, kiedyś jeszcze oglądałam mm, Pamiętniki Carrie, ale już niestety usunęli ten serial i Gotowe na wszystko kiedyś oglądałam. I ogólnie też bardzo często oglądam Comedy Central i Comedy Central Family i tam te wszystkie seriale też bardzo lubię i e, często oglądam. Ulubione zespoły? Nie, nie mam ulubionego zespołu, ja po prostu słucham, ja słucham wszystkiego. <laughs> Nie mam czegoś takiego, że mam jakiegoś ulubionego artystę, ulubiony zespół, czy ulubiony nawet rodzaj. Ja po prostu podoba mi się piosenka, jest okej i słucham ją. Coś, czego ci brakuje? No to na pewno mm, pewnych osób, wiadomo, jakichś yy, dawnych przyjaciół, znajomych, z którymi już nie utrzymuję kontaktu, albo, mm, albo osoby, które teraz wyjechały na wakacje.
Ulubiona piosenka? Nie mam, tak jak mówiłam. E, ile masz lat? Mam szesnaście, w lutym będę miała siedemnaście. Znak zodiaku wodnik. E, czego szukasz u partnera? O matko, nie wiem czego szukam. <laughs> E, czego szukam? Hmm, no... No, chciałabym po prostu, żeby przy mm, partnerze, żebym czuła się szczęśliwa i, i uśmiechnięta, żebym zawsze była, czyli takiego, po prostu takie, takiego poczucia szczęścia, mogę powiedzieć. Ulubiony cytat? Mm, nie mam za bardzo ulubionego cytatu, ale ja ogólnie mam na telefonie bardzo dużo takich motywacyjnych y, obrazków i właśnie takie y, różne mm, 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 cytaty, ale <clears throat> nie mam takiego jednego ulubionego. Nie wiem, na, na może gdzieś tutaj wam wkleję albo na dole jakieś parę przykładowych takich ulubionych moich cytatów. Mm. Na czym skończyłam? Aha. Ulubiony aktor, no na pewno Johnny Depp, Orlando Bloom i Ian, tylko nie wiem właśnie ma nazwisko. On właśnie gra w Pamiętnikach Wampirach tego Damona. Ian Sommer, coś takiego. E, ulubiony kolor. Ostatnio bardzo polubiłam, jeśli chodzi o ubrania, e, kolor biały. E, głośna muzyka czy cicha? No to zależy od nastroju, ale bardziej głośna. Mm. Gdzie idziesz, gdy jesteś smutna? No to na pewno do mojego łóżka. Ogólnie do mojego pokoju. Ja jak mam na przykład zły dzień albo coś, to po prostu zamykam się w pokoju i, i do łóżka idę i przykrywam się kołdrą. Mm. Jak, jak długo zajmuje Ci prysznic? To też wiadomo, zależy od tego, e, czy myję włosy i tak dalej, ale około powiedzmy dwadzieścia minut. Jak, do, jak długo zajmuje Ci przygotowanie się rano? Ja jestem po prostu totalnym śpiochem. Ja nienawidzę wstać rano. <clears throat> Nienawidzę y, rano się szykować i w ogóle. Dla mnie to jest po prostu katorga. Dzisiaj wstałam o jedenastej i to jest do mnie, dla mnie dopiero pora do wstawania. Więc ja wszystko rano robię dwa razy wolniej, po prostu nic mi się nie chce i to jest po prostu porażka, więc ja jak gdzieś wychodzę, zazwyczaj, zazwyczaj godzinę wcześniej zaczynam się szykować, a budzik muszę tak przynajmniej półtorej godziny, bo mi pół godziny przynajmniej daje wstawanie, dwadzieścia minut, żeby dopiero wyjść z łóżka, więc rano do szkoły dla mnie to jest straszne, na przykład. Ehm, czy kiedykolwiek brałaś udział w bójce? Nie. Co Cię kręci, co Ci się podoba u chłopaków? Mm, jeśli chodzi o wygląd, no to uwielbiam oczy, patrzeć w oczy, jak są ładne, więc na pewno ładne oczy, ładny uśmiech. Um, a z charakteru, no to um, To co? To na pewno poczucie humoru, ym, takie, taka osoba, którą, z którą nie będę się nudzić, bo ja jestem ogólnie taka żywiołowa, taka, mnie jest wszędzie pełno, ja jestem taka lekko, tak. <laughs> Dlatego taka osoba raczej spokojna czy nudna, no może ze mną nie wytrzymać, więc na pewno coś takiego, jakieś takie poczucie humoru, coś takiego. A, ale też takie, mm, taką osobę, która będzie o mnie, znaczy, która będzie ze mną, gdy będę jej potrzebować i która mnie jakieś wsparcie i tak dalej, coś takiego. Co Ci się nie podoba u chłopaków? No to e, nienawidzę kłamstwa, fałszywo, fałsz, no, jak ktoś jest fałszywy. E, po prostu mm, ja jestem strasznie szczerą osobą, jeśli mi coś leży na sercu, jeśli coś mam do kogoś, to po prostu podejdę i powiem to. Nienawidzę jakiegoś takiego gdzieś za plecami czy coś, takich rzeczy po prostu nie lubię. Mm, co, mi, co jeszcze nie, nie lubię takiej, takiej, może nie nudności, ale coś takiego właśnie, że jest taka osoba za spokojna. To ja, ja bardzo lubię takie osoby pozytywnie nastawione do życia, takie, z którymi mogę się mm, pośmiać i, i tak coś takiego. Nie lubię takich osób, które właśnie na przykład negatywnie ciągle myślą, a matko, nic mi się nie uda i w ogóle nie, nie lubię takich osób. E, powód, do którego dołączyłaś do YouTube, no to mm, na pewno już od dłuższego czasu o tym myślałam i zawsze mówiłam, zrobię to, a potem jednak nie, a zrobię to, jednak nie. No i w końcu się odważyłam, dlatego jestem bardzo zadowolona. I mm, ja bardzo mm, interesuję się właśnie kosmetykami, modą i dlatego chciałam się z wami tym podzielić. Oczywiście wiadomo, e, też ciekawość i, i takie, takie, takie poczucie, żeby zrobić coś, żeby, kurczę, odważyć się w końcu i zrobić coś w tym życiu. Po prostu chciałam już od dłuższego czasu i cieszę się, że w końcu mi się udało. I, i mam nadzieję, że, że nie będę musiała szybko rezygnować, że jednak ktoś będzie chciał mnie oglądać. I, i tyle. Mm. Czego się boisz? Ojejuś, czego ja się boję? Mm. Czego ja się boję? Mm, samotności. Na pewno samotności, bo ja jestem osobą, która musi mieć kogoś przy sobie, nie, nie lubię tak być sama.
Na dłuższy czas. Ja ogólnie nie mogę oglądać horrorów, ponieważ ja się od razu boję. Ja mam taką straszną, bujałą wyobraźnię, że ja już potem widzę wszystkie potwory wszędzie, więc nie mogę oglądać horrorów i dlatego też właśnie to też jest jakby z samotności, bo jak siedzę sama w domu, jest ciemno i, i ja obejrzałam coś strasznego i teraz się boję. No to, to pewnie tak, ale nie mam jakichś takich fobii, na przykład przed robakami, czy coś takiego, takich rzeczy nie mam. Kiedy ostatnio płakałaś? Mm, tydzień temu? Kiedy ostatnio powiedziałaś, że kogoś kochasz? O Jezus, dawno. <laughs> Nie, to tak chyba było ponad miesiąc temu. Ojej. <clears throat> Co oznacza e, moja nazwa na YouTube? No tutaj po prostu to nie ma jakiegoś znaczenia, to po prostu Julia, że moje imię, a reszta to jest tak, tak o wymyślona na poczekaniu, tutaj nie ma jakiegoś znaczenia. Mm. Ostatnio przeczytana książka. O matko. <laughs> Czy ja lubię bardzo czytać, ale właśnie głównie czytam e-booki. Ale książkę, którą czytałam ostatnio... Hmm. Naprawdę nie pamiętam. Gdzieś wam tutaj napiszę albo na dole w opisie, bo nie umiem sobie przypomnieć tytułu, bo to, to było na telefonie. Książka, którą aktualnie czytasz? Hmm. To jest właśnie druga część, to też wam napiszę tutaj. Eee, co ostatnio oglądałaś? Co ostatnio oglądałam? Pewnie filmiki na YouTube. Ciągle oglądam filmiki na YouTube, więc tak, pewnie to. Osta- ostatnia osoba, z którą rozmawiałaś? Hmm, moja mama do mnie dzwoniła. Relacja między tobą a osobą, której ostatnio wysłałaś es em es a. Aha, wiem. Mm, przyjaźń. Ulubiona potrawa? Na pewno coś z makaronem. Uwielbiam kuchnię włoską i na pewno, na pewno coś z makaronem. Nieważne co, nieważne jakie dodatki, makaron. Miejsce, które chcesz odwiedzić. Jezus, ja tyle miejsc chcę odwiedzić, że to jest aż niewyobrażalne. Znaczy ogólnie to ja bym chciała poznać takie inne kultury, coś takiego innego od Polski, czy jakaś Japonia, Indie, Afryka, coś takiego. A takich bardziej realnych to chciałabym bardzo pojechać do Wielkiej Brytanii i do Irlandii. Ostatnie miejsce, w którym byłaś. Um, jeśli chodzi o dzisiaj, no to dzisiaj tylko w domu, gdzieś się nie wybierałam, bo tak jak mówiłam godzinę temu dopiero, no dwie godziny dopiero temu wstałam. Ale wczoraj byłam na dworze. Mm, I tyle, jakieś specjalne, nie? A takie, żeby gdzieś wyjeżdżać, jeśli o to chodzi, to byłam ostatnio w Czechach na basenie. Mm. Czy ktoś Ci się teraz podoba? Nie. Ostatni raz, kiedy pocałowałaś kogoś, <clears throat> no to też będzie tak miesiąc, ponad miesiąc temu.
Ostatnio, kiedy ktoś cię obraził. Nie mam pojęcia. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem. Nie przypominam sobie takiej sytuacji. Ulubiony smak słodki. No to karmel, zdecydowanie karmel. Na jakich instrumentach grasz? Nie gram na żadnych instrumentach. Kiedyś miałam grać na keyboardzie, ale to tylko Ody do radości i parę kolęd. Ulubiona część biżuterii? Hmm, to pewnie będą mm, łańcuszki i zegarki albo bransoletki. Ostatnio uprawiany sport. No to pewnie takie jakieś ćwiczenia w domu, czyli jakieś brzuszki, ym, bieganie, coś takiego. Jaka piosen- mm, jaką piosenkę ostatnio śpiewałaś? Ojejuś, ja często coś śpiewam, więc <laughs> nie wiem, naprawdę nie wiem. Mm, tak to nie pamiętam coś mi, ale czasem mam tak, że na przykład jedna piosenkę jakąś posłucham i potem mam ją cały czas w głowie i cały czas śpiewam, śpiewam, ale, mm, ale nie pamiętam teraz, co to było. Ulubiony tekst na podryw? Nie mam ulubionego tekstu na podryw, w ogóle to jest głupie. <laughs> Znaczy się, no moim zdaniem przynajmniej. Czy kiedykolwiek użyłaś tego tekstu? Nie. Z kim ostatnio przebywałaś w wolnym czasie? Z rodzicami i z przyjaciółką. Kto powinien odpowiedzieć na te pytania? Każdy, kto ma ochotę. Naprawdę już tyle osób odpowiadało mm, ten tak, że, że nie jestem, nie wiem po prostu, kto odpowiedział, kto nie. Więc po prostu kto ma ochotę, zapraszam. Mam nadzieję, że się czegoś o mnie dowiedzieliście. Jakichś takich ciekawostek, yy, że troszeczkę lepiej mnie poznaliście. Ja już Was zapraszam do następnego filmiku, który się pojawi. Dziękuję za dzisiaj i pa pa! Aha, i oczywiście jeśli się podobało, to proszę o łapki i o subskrypcję.